Ja kupiłem ostatnio Nokię sześć trzy dziesięć. Są dwa światy. Ten, w którym jesteśmy, w którym jesteś człowiekiem, mogę ci dotknąć, ty mnie.
Wiadomo.
I ten tu. I...
To nie jest Nokia.
Co?
sześćdziesiąt.
Nie, to jest akurat iPhone.
Ile jest kontynentów?
Ile jest kontynentów? Kurwa, nie mam zielonego pojęcia. Ja z geografii jestem lipa, ale mogę strzelić e, siedemdziesiąt osiem.
Podajesz komuś grabę, a on zaraz ci wypie na ciebie taśmę. Ale ja też wyrzucę taśmę.
Czekaj, stop.
No.
Przecież teraz się kumplujesz z Sylwestrem. A przed chwilą powiedziałeś, że nie chcesz podawać graby komuś, kto wyrzuca na ciebie taśmy.
A, mocne.
W K Dzik i ekipa Bungee wjeżdżają z limitowaną edycją napoju Dzik Energy Bungee o smaku kwaśnych owoców leśnych. Zostały przygotowane trzy wersje: puszka Bandury i Ginolda w wersji z kofeiną i dla osób niepijących kofeiny jest również dostępna wersja bezkofeinowa z merganim. Od siódmego stycznia wszystkie trzy wersje Dzik Energy Bungee znajdziecie we wszystkich sklepach Biedronka w całej Polsce. Nie możecie tego przegapić, gdyż jest to edycja limitowana. A jeśli nie chcecie czekać, to już teraz wbijajcie na w k dzik kropka p l, gdzie dostępne są wszystkie trzy wersje Dzik Energy X Bungee. Na zdrowie.
Teraz chcę ci coś powiedzieć. Takie taśmy, nie? Gdybym ja zrobił materiał o taśmach i pokazał ludziom, jako osoba ze szczytu tej branży, nie? Co odpierdalają ci influencerzy, nie tylko ci, którzy mówią o mnie, ale wielu innych. Chłopie, to bym zrobił taką... Tylko ja nie jestem takim gościem. Ja nie lubię wrzucać takich rzeczy. Kumasz? Dlatego ja w ogóle nie chcę z nikim gadać, z, z żadnym k***a influ, bo dzisiaj to nie ma w ogóle sensu. Podajesz komuś grabę, a on zaraz ci wypierdoli na ciebie taśmę. Ale ja też wyrzucę taśmę.
Czekaj, stop.
No.
Przecież teraz się kumplujesz z Sylwestrem. A przed chwilą powiedziałeś, że nie chcesz podawać graby komuś, kto wyrzuca na ciebie taśmy.
A, mocne, mocne.
No nie, nie, to są twoje słowa, to to jest mocne.
No tak, ale w sensie jakby... No w sumie.
No cóż, będę musiał posypać głowę popiołem.
Bo? Bo? O Boże, jaki przerażony! Jezu! O, no i dobra, no i miał majtki. No i kurwa, ja tam powiedziałem, że majtki mógł mieć. Szacunek, Wardęga, udało ci się. Nie roztrząsam tego nawet.
Ja bym chciał bardzo spojrzeć w pierwszej kolejności w te piękne, wystraszone oczka fałszywe, więc od tego chcę zacząć. Chcę spojrzeć, nie uderzę cię. Chodź, chodź Tomek, chodź.
No chodźcie, zrobimy wam face to face.
Chcę spojrzeć po prostu w te twoje oczy.
Cieszę się, że będę z takim wielkim mistrzem się bił.
Dobra, nie, okej, nie, nie. Dobra, mam jedną prośbę. Ja, nie, daj, daj, nie rzucę, nie obiecuję. Nie, nie, nie. Dobra, to ty daj, nie rzucę, obiecuję, Ulfich, kurwa. Dobra, ja mam do... Chcia, czy chcielibyście zobaczyć face to face bez ochroniarzy, bez nikogo, żebyśmy zrobili? Ja daję słowo, że nie uderzę go, nie odepchnę. Na honor... Co ty ku...
Adrian, my ci ufamy, ale bez przesady, nie?
Widziałem twój materiał z pięcioma krajami.
Zapłacę ci złotówkę za każdy kraj, który wymienisz z Europy.
Złotówkę za każdy kraj, który wymienię z Europy.
Tak.
W sensie, jak kraje są w Europie? Ja, ja, nikt nie rozumie. Chodzi ci o państwa, czy o co ci chodzi?
Tak. Tak, państwa.
No to państwa, no to k***a, to wyrażaj się jasno.
Ukraina. Ukra... Czekajcie, Ukraina, e, Włochy, Francja, Polska. Co tam jeszcze? <laughs> e, czekaj.
Coś tam jeszcze jest.
Coś tam jeszcze jest. A dużo jeszcze jest?
No jeszcze jest trzydzieści.
trzydzieści jeszcze jest? O chłopie. To ja wymienię, to ja wymienię tylko pięć. Jakby ja jestem, ja nie byłem dobry nigdy z geografii, ja zawsze jak miałem geografię, to może byłem na dwóch, trzech lekcjach.
Szczerze, ja nie wierzę w to, że znasz tylko pięć. Ja myślę, że ty znasz spokojnie dziesięć, tylko...
Nie, no, Znam, tylko że się mówię, no stresowałem się tam ogólnie jakoś. Zacząłem mówić i k***a, poczułem pustkę w głowie w pewnym momencie i mówię, co jest? I, a...
Potem usiadłeś i poczytałeś o tym, jaka jest lista państw w Europie, to byłeś w szoku, że zapomniałeś o, nie wiem, Hiszpanii, Portugalii, Anglii.
No właśnie. No. No nie no, Anglia nie.
Wymieniłeś Anglię?
Nie, Anglia nie jest w Europie przecież, mordo.
A gdzie?
No Anglia jest w strefie Schengen.
A, no tak, tak.
Ale to, czyli to, ale to źle powiedziałem, czy dobrze? Powiedz szczerze.
No tak średnio.
Średnio? Aha, no to...
Strefa Schengen jest w Europie. Anglia jest wyspą, ale jest cały czas w Europie. Natomiast strefa Schengen jest to strefa prowadzona przez Unię Europejską, dzięki której kraj, możesz przemierzać z kraju do kraju bez paszportu i wszystkie, większość krajów z Unii Europejskiej e, mogą po prostu, no tak jak idziesz do Niemiec, nie stoisz teraz w korku, żeby dać paszport.
No tak, tak.
A ty mówiłeś mi kiedyś, że lubiłeś chodzić do szkoły.
Znaczy ja nie lubiłem, nie no, ja właśnie nie lubiłem chodzić do szkoły.
A żałujesz tego trochę, że się nie poświęciłeś więcej nauce?
Nie, wiesz co, szczerze, do niczego mi się to w życiu nie przydało.
Ile jest kontynentów?
Ile jest kontynentów? Kurwa, nie mam zielonego pojęcia. Ja z geografii jestem lipa, ale mogę strzelić e, siedemdziesiąt osiem.
Panowie się kłócą, ale moi drodzy, ja ich trochę znam i ja wiem, że największy pazur oni pokazują zawsze we freestylu. Tak więc panowie, myślę, że nie ma co tutaj czekać, tylko zapraszam was i robimy bitwę freestyle'ową, bo cały czat też o to prosi.
Ej, i twoja kariera, powiem na bitach. Mordo, szybko teraz znikasz. Byłaby świetna, jak ta bajka na bitach. Bez TikToka byłbyś tam, gdzie Józef Bratan bez Malika.
Koniec, moi drodzy, wielkie brawa, chłopaki się bardzo postarali. On freestylował, Józef. On freestylował.
No,
Józef, on freestylował.
Józef, ale powiedz co, ale co złego powiedziałem, powiedz.
Kurwa, wszystko widzę, ty.
No to, no dobra, mogę ci powtórzyć ten wers. Powtórzyć mogę teraz?
Jak powtórzysz, to ci kurwa obiecałem, że nie...
ale, Ale stary, słyszałeś ten wers czy nie?
A ty słyszałeś, kurwa, żeby Malik, że ja bez Malika nie istnieję?
Nie, chodzi mi, że platformę.
Wiesz, że miałem kurwa debiut swój u Kaliego na kawałku, kurwa, bo nawet nie wiedziałeś, nie sprawdzałeś, tak samo jak ja ciebie nie znałem.
Ale mówię ci, no słyszałeś ten wers czy nie? Powiedziałem, że Edzio bez TikToka. Już nawet nie pamiętam, co tam było, no stary, to jest freestyle, tam...
Pisałeś, nie pierdol, że to freestyle, kurwa.
Witamy w High League, Koro, witamy w High League, siadaj sobie.
Pół śledzia kosztuje pięćdziesiąt groszy, panie Adrianie. Ile kosztuje siedem śledzi?
Pół śledzia kosztuje... O kurde, poczekaj.
Poczekaj. Siedem śledzi.
Proste działanie tutaj jest. Panie Adrianie?
Trzy i pół złoty.
No niestety nie, siedem złotych.
I staram się też dla własnego zdrowia psychicznego odcinać od internetu. Kupiłem sobie starą Nokię sześć trzy dziesięć. Wiesz, po ile kasy to teraz chodzi? Stary. dwa tysiące trzeba zapłacić za taki telefon. Właśnie po to, żeby się odciąć od neta. I, i to nie jest moja ignorancja, no tylko to, wiesz, no ja trochę dostałem po łbie w życiu, e, w internecie również.
Ten seconds later.
Ja kupiłem ostatnio Nokię sześć trzy dziesięć.
Tak mówiłeś.
No właśnie. I po to, żeby troszeczkę się od tego odciąć, żeby żyć swoim życiem, bo jak, wiesz, są dwa światy. Ten, w którym jesteśmy, w którym jesteś człowiekiem, mogę cię dotknąć, ty mnie.
Wiadomo.
I ten tu. I...
To nie jest Nokia.
Co?
sześćdziesiąt.
Nie, to jest akurat iPhone. Na potrzeby zrobienia zdjęć na social media. Tamta Nokia nie robi zdjęć.
Patrzę sobie na ten panel, na którym siedzę, to myślę, że spokojnie każdego w M M A, w M M A bym tutaj napierdolił po kolei.
O, i teraz Piotrek, czekamy na twoją odpowiedź.
no, i to jest każdego na tym panelu.
No.
Ha, ty, Szeli? O, ty, nie ma problemu.
Każdego.
Każdego. Każdego. Greg, co, coś ci w ucho stało? W M M A. Sie, a kurwa, może być osiem zero.
Może być. Nie, miło.
Ty, Szeli, ty, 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 przecież
Szeli, a ty nie jesteś chyba siedem siedem, nie?
Co? Ale mówię, że w tym, na tym panelu z każdym w M M A wygrał.
No to kurwa już.
Adrian, Bo mi się wydaje, że nawet
to ja robię walkę po walce.
Dobra.
Z Gregiem robię z tobą.
Nie,
nie ma problemu. Chcesz, Szeli, face to face, tak podbiegłeś, to może zerknijmy na, two, na ciebie. Uważam, że w M M A każdego na tym panelu bym porobił, Szeli. No offense, kurwa. Ale patrząc na twoje...
Ostatnie walki.